PANATO 2025. Jako aranżację zdecydowałem się na użycie meblościanki z OLX. Transport trzecie piętro, ale koncept wydawał się na tyle fajny, że warto było się poszarpać. To jest piątek, wrzuciliśmy fanty do plenum na ulicy Elektryków. A tak prezentuje się stanowisko już po rozłożeniu. Dużo przestrzeni do zawieszenia obrazów. Sam na targi zabrałem ponad 20 prac, różne warianty cenowe, od stówki za plakaty po duże formaty, ramy, nie ramy. Tu na pewno muszę podziękować ludziom, którzy mi pomogli, bez których to by się nie odbyło, zarówno organizatorom, jak i ziomalom. Naprawdę shout out do chłopaków. Tak sobie wajbowałem w sobotę. Brazylijski jazz, jakaś kawka, kadzidło. Drugi dzień raczej spędziłem, skupiając się na malowaniu pracy. Tak prezentuje się obraz, który powstał na tych targach. No to już zwijka. Dzięki i do zobaczenia.